Zawodniczki RKK AZS Racibórz przegrały sobotni mecz. Pracownicy Rafako wzięli udział w dorocznym spotkaniu. Dobry wieczór, witam Państwa w poniedziałek 30 grudnia. Joanna Jędraszczyk-Kałwak, zapraszam na wiadomości raciborskie. W sobotę w arenie Rafako rozegrano mecz drugiej ligi koszykówki kobiet. Na parkiecie zmierzyły się zawodniczki raciborskiej drużyny AZS i ich przeciwniczki z Wisły. Niestety do wygranej zabrakło naszym koszykarkom kilkunastu punktów, ale czynione przez nie postępy dają nadzieję na nowy rok. 28 grudnia zawodniczki RKK AZS Racibórz rozgrywały ważny dla siebie mecz. Było to zaległe spotkanie drugiej kolejki sezonu 2019-2020.
Gramy dzisiaj z Wisłą, naszą tutaj górską. Jesteśmy bezpośrednio sąsiadami w tabeli, zajmujemy piąte, szóste miejsce z taką samą ilością punktów, dlatego ten dzisiejszy mecz jest bardzo ważny, bo kto wygra, będzie wyżej.
Niestety pomimo starań zawodniczek przeciwniczki z Wisły okazały się być lepsze. Mecz zakończył się wynikiem 59-76. Przypomnijmy, że to trzeci sezon raciborskich koszykarek. Ostatnie półrocze było usłane zarówno sukcesami, jak i porażkami. Najważniejsze jednak, że zawodniczki robią spore postępy.
Obserwuję dziewczyny na treningach, na różnego rodzaju zabawach w koszykówkę, na meczach. Progres jest bardzo duży. I co mnie bardzo dziwi, mało tego jeszcze widać na meczach o punkty, na ważnych meczach. Po prostu dziewczyny są jeszcze nieograne, one są młode, jeszcze mało w tą koszykówkę grają i przychodzi ważne spotkanie. Wydaje mi się, że może troszeczkę paraliżować strach przed trudnymi decyzjami. Progres jest bardzo duży, naprawdę. Dziewczyny zrobiły ogromny postęp.
A to daje nadzieję na kolejne sukcesy w nowym roku.
Plany są, że dalej gramy, marzenia są, żeby zostały te dziewczyny, co są, bo z tym mamy największy kłopot, bo co rok jakieś nowe, nowe dziewczyny przychodzą, niestety w Raciborzu jest jeszcze ciężko. Szkolimy młodzież i liczymy, że w przyszłym roku może już z tej młodszej grupy troszeczkę do nas niektóre dziewczyny dołączą. Klasa sportowa w SP18 działa, także przyszłościowo myślimy, przyszłościowo musimy się opierać na wychowankach. Do nas jest daleko, mało kto chce przyjechać. Będziemy mieć swoje wychowanki, będzie większa rotacja, większa możliwość, więcej dziewczyn. Myślę, że lepsza gra wtedy.
A w wyniku sobotniej gry raciborska drużyna spadła na szóste miejsce w tabeli, zamieniając się pozycją z grupą z Wisły. W kolejnych miesiącach będą jednak jeszcze szanse na awans. Już 11 stycznia zawodniczki zmierzą się z drużyną z Nowego Sącza.
Zapraszam Państwa na relację z dorocznego grudniowego spotkania pracowników spółki Rafako, które miało miejsce 18 grudnia w Domu Strzeleckim Rafako S.A. Podczas wydarzenia nie zabrakło życzeń i wyróżnień.
To jest nasze piano, nasz świąteczny song. Cichy, cichuteńki jak uśpiony Bóg. Zapalony z westchnień zamyślenia ust. Kolędowy lampion, najzwyklejszy cud.
Witamy bardzo serdecznie w ten szczególny przedświąteczny czas.
Witamy na naszym spotkaniu grudniowym. Witamy przedstawicieli zarządów spółek z naszej grupy. Niestety nie dotrze do nas dziś prezes Paweł Jarczewski, którego obowiązki służbowe zatrzymały w Warszawie, ale prosił o przekazanie Państwu najlepszych życzeń i wyrazów uznania, bo przecież największym skarbem Rafako zawsze była i jest załoga naszej firmy, szczególnie załoga, która związała z Rafako swój zawodowy los na wiele długich lat.
Dlatego szczególnie serdecznie witamy dziś pracowników Rafako, biorących udział w tej szczególnej uroczystości, a wśród nich naszych szanownych jubilatów 30- i 25-lecia pracy w Rafako. Jesteśmy wdzięczni, że po raz kolejny nasi pracownicy otworzyli serca na potrzeby innych. Pragniemy podziękować wszystkim tym, którzy przyłączyli się do naszej akcji serduszkowej. Dzięki Wam trzy najbardziej potrzebujące rafakowskie rodziny będą miały piękne święta. Dzięki Państwa życzliwości i ofiarności udało nam się spełnić 170 potrzeb i marzeń zawieszonych na naszych serduszkach.
Zebraliśmy artykuły pierwszej potrzeby, takie jak środki czystości, produkty spożywcze o długim terminie przydatności, leki, książeczki, zabawki dla dzieci, a nawet zakupiliśmy bony na obuwie ortopedyczne dla niepełnosprawnych dzieci.
Po raz kolejny dzięki Państwa pomocy możemy wesprzeć potrzebujących i wywołać uśmiech na twarzach dzieci. Korzystając z okazji, chciałam wspomnieć o trwającej akcji charytatywnej Pomóż zbudować łazienkę w domu samotnej matki Maja w Raciborzu. Serdecznie dziękuję zarządowi i kadrze dyrektorskiej za okazane wielkie serce i wsparcie tej inicjatywy.
Wszystkie te działania stanowią część zaplanowanej i prowadzonej przez całą naszą grupę strategii odpowiedzialnego i zaangażowanego społecznie biznesu. Dzięki takim inicjatywom pokazujemy, że nie jesteśmy obojętni na to, co dzieje się wokół nas. Reagujemy na potrzeby pracowników i ich rodzin, reagujemy na potrzeby społeczności lokalnej i zmieniamy świat na lepsze. Bardzo dziękujemy Państwu, że poprzez Wasze codzienne, odpowiedzialne i świadome działania wyznaczamy pozytywne trendy i mobilizujemy się nawzajem do bycia jeszcze lepszymi.
Witamy wszystkich, ponieważ mamy zarząd w niepełnym składzie. Postanowiliśmy całą resztą zarządu obecnego tutaj uhonorować wszystkich zebranych i nie tylko tych, którzy tutaj dzisiaj z nami są, ale także wasze rodziny i waszych kolegów, którzy dzisiaj akurat nie zasiadają z nami przy tym stole.
Ponieważ jest to uroczystość połączona, czyli są i jubileusze, ale i również jesteśmy w okresie międzyświątecznym, czyli tuż przed samymi świętami.
Więc w imieniu zarządu chciałem życzyć Wam, Waszym rodzinom z okazji świąt wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, pomyślności. No jak również z okazji Nowego Roku zbliżającego się, który za parę dni już nas odwiedzi również, oby ten zbliżający się przyszły rok był dla tych, który był ten dobry, to był jeszcze lepszy, a dla tych, który był zły, żeby był lepszy. Także w imieniu całego zarządu życzymy Wam wszystkiego najlepszego.
Przypadł mi w udziale zaszczytna funkcja przekazania wszystkim Wam podziękowań za ten rok od całego zarządu. Końcówka roku jest właśnie o tyle specyficzna, że podsumowujemy sobie ten upływający rok i patrzymy w przyszłość. To nie chodzi o to, że tutaj jakaś część zarządu jest bardziej skupiona na przeszłości, a jakaś bardziej na przyszłości, ale chciałam przy okazji tego podsumowania bardzo Wam podziękować. To był trudny rok, trudny dla firmy, trudny dla wielu z nas i na pewno będziemy tymi może nie zawsze dobrymi doświadczeniami, ale też dużo dobrych rzeczy się w tym roku wydarzyło. Będziemy wzmocnieni na przyszły rok. Także chcieliśmy w imieniu zarządu podziękować Wam za ten rok, podziękować też wszystkim Waszym kolegom, koleżankom, prosimy o przekazanie tych podziękowań i wszystkim rodzinom pracowników za ich wytrwałość w tym, że Was wspieracie, a Wy możecie wspierać zarząd. Także w imieniu zarządu dziękujemy bardzo.
A teraz poprosimy na scenę panią Karolinę Kubicę-Kamińską, dyrektora korporacyjnego HR-u Rafako, która odczyta list przewodniczącej Rady Nadzorczej Rafako, pani Małgorzaty Wiśniewskiej.
Szanowni Państwo, drodzy współpracownicy. Przed nami święta Bożego Narodzenia. To nie tylko czas dawania prezentów, lecz i moment zatrzymania w biegu oraz spotkania z ludźmi, którzy wiele dla nas znaczą. W pędzie codzienności, zalewie obowiązków w pracy i życiu poza nią, momentami zatracamy się tak bardzo, że pozostaje nam zdecydowanie za mało przestrzeni na refleksję, pełne przeżywanie emocji i czas dla bliskich. Życzę nam wszystkim, abyśmy w ten wyjątkowy czas pięknych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia czerpali jak najwięcej radości z bycia razem i wspólnego świętowania. Jako prezes Korporacyjnej Fundacji Rafako dziękuję za oferowany naszym podopiecznym czas i wsparcie. To budujące, że możemy liczyć na pomoc wolontariuszy z grupy Rafako nie tylko w okresie świątecznym, ale przez cały rok. Bardzo Państwu za to wsparcie i okazane serce dziękuję. Składam życzenia zdrowia i pomyślności na nadchodzący nowy rok 2020. Jestem przekonana, że zmiany, które zachodzą w Rafako, stworzą najlepsze warunki do szybkiego podejmowania decyzji oraz wykorzystania szans, przed którymi spółka dzisiaj stoi. Dziękuję Państwu za dotychczasowe wsparcie i proszę o pomoc w realizacji celów strategicznych oraz w odbudowie wartości Rafako. Życzę zarządowi, aby jak najsprawniej przeprowadził spółkę przez zmianę.
W imieniu zarządów spółek PBG, SPV, Rafako Engineering i ETE na Państwa ręce składam dla rodzin pracowników Grupy Rafako, jej klientów i kontrahentów życzenia zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. Małgorzata Wiśniewska, przewodnicząca Rady Nadzorczej Rafako.
No i nadszedł kulminacyjny moment naszej uroczystości. Przejdziemy teraz do uhonorowania jubilatów 30-lecia pracy w Rafako.
Gdy rozpoczynali swoją przygodę w naszej firmie, w Polsce zostały zniesione kartki na benzynę. Rozpoczęły się obrady Okrągłego Stołu, ukazał się pierwszy album zespołu Nirvana, a na ekranach telewizorów zadebiutował serial Słoneczny Patrol.
No a ci, którzy byli wtedy już pełnoletni, 4 czerwca mieli okazję zagłosować w pierwszych wolnych wyborach. Drodzy Państwo, mamy aż 62 jubilatów 30-lecia pracy. Dlatego ze względów logistycznych podzieliliśmy Państwa na 6 grup.
Gdy nasi 25-latkowie zaczynali pracę w Rafako, nasz rząd złożył formalny wniosek o przyjęcie Polski do Unii Europejskiej. Na ekrany naszych telewizorów trafił tasiemiec Moda na sukces, a swoją kinową premierę miała bajka Król Lew.
A w Raciborzu w 1994 roku odsłonięto pomnik Józefa von Eichendorffa. Tym razem podzieliliśmy naszych jubilatów na dwie grupy.
Kontynuując rozpoczętą w ubiegłym roku tradycję, chcemy dzisiaj również nagrodzić osoby, które wyróżniają się sportową pasją i postawą oraz zaangażowaniem w szerzeniu aktywnego trybu życia wśród pracowników Rafako oraz poza murami naszej firmy. Wyróżnieni pracownicy otrzymają tytuł Najlepszy sportowiec Rafako 2019.
Zapraszamy na scenę dyrektor Fundacji Rafako, panią Bożenę Małczak-Koziarską, która odczyta wyniki i wręczy nagrody naszym laureatom.
Szanowni Państwo, nagrodę i tytuł Najlepszy sportowiec roku 2019 Rafako otrzymuje pracownik, który nie ma sobie równych w maratonach, w pełni oddany swojej pasji, propaguje aktywny tryb życia wśród pracowników. Zajmuje najwyższe miejsca w zawodach krajowych. Decyzją kapituły wyróżnień tytuł Najlepszy sportowiec Rafako 2019 otrzymuje pani Magdalena Woskowska. Gratulujemy! Mamy jeszcze drugi tytuł dla kolegi, który niestety nie dotarł do nas, ale ja pozwolę sobie odczytać. Nagrodę i tytuł Najlepszy sportowiec Rafako 2019 otrzymuje pracownik, który jak nikt inny porusza się po mazurskich wodach. Zna wszystkie morskie opowieści i nie straszny mu żaden sztorm. Swoją pasją skutecznie zaraża innych. Organizator najlepszych wakacyjnych wypoczynków na mazurskich jeziorach i nie tylko na mazurskich. Decyzją kapituły wyróżnień tytuł Najlepszy sportowiec z Rafako 2019 otrzymuje pan Jerzy Zart.
Niech nasze emocje jeszcze nie opadają, ponieważ pragniemy wprowadzić teraz Państwa w świąteczny nastrój.
Z ogromną przyjemnością zapraszamy na scenę niezwykłe talenty i dumę Raciborza. Zespół Miraż.
Cicha noc, święta noc, Boże nasz, serca nasz, radość sprawia nam nowina.
Że nadeszła ta godzina, w którejś narodził się. W którejś narodził się.
Pochodząca od zwierząt kotowatych toksoplazmoza i wirusowa cytomegalia to dwie groźne choroby zagrażające kobietom ciężarnym i ich płodom. Aby temu skutecznie przeciwdziałać, potrzebna jest wczesna diagnostyka. W tym celu należy wykonać specjalistyczne badania polegające na oznaczeniu przeciwciał we krwi ciężarnej.
Na takie bezpłatne badania powiat raciborski w całości finansujący ten program zaprasza wszystkie ciężarne stałe mieszkanki powiatu zaopatrzone w skierowania od lekarza ginekologa położnika do laboratorium analitycznego Szpitala Rejonowego w Raciborzu. Badania wykonywane są przez cały rok w poniedziałki, wtorki, środy i piątki w godzinach od 6 do 11 i od 14 do 16 oraz w czwartki od 14 do 16. W przyrodzie nic nie ginie. Śmieci też nie.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić. Nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.